W dzisiejszym odcinku z Roblox zagramy w genialną grę, czyli połączenie Pet Simulator X z Pokemonami. Jak mi w niej poszło? Sprawdź sam, oglądając odcinek do końca, przy okazji zostawiając łapę w górę i wbijając na mojego Discorda, link w opisie. Słuchajcie, jestem w samej grze i wygląda to naprawdę kozacko, przynajmniej pierwsze moje wrażenia są naprawdę fajne. Cześć profesorze, ej, czy my będziemy mogli wybrać? Tak jest, pierwszego naszego potworka. Mamy tutaj jakiegoś trawiastego, jakiegoś wodnego i ognistego. Zawsze wybierałem ognistych, ale ten trawiasty jest taki jakiś słodki, więc weźmy go. Mamy typ drewno. Okej. I uwaga, mamy foili. Okej, mamy pierwszego partnera. Teraz możesz otworzyć pudełko z kostką i wezwać pierwszego partnera na swoją stronę. Okej, mamy tutaj pudełka z kostkami. I bierzemy, nazywa się szaleństwo po polsku, okej, całkiem nieźle. I tutaj możemy go, widzę, przetransportować. No okej. Świetnie, udało ci się wezwać Cube Cup. Teraz możesz spróbować sprawić, by twój Cube Cup walczył. Na wszelki wypadek dam ci spray do pierwszej pomocy, którego możesz użyć z plecaka, aby uzdrowić Cube Cup. Baw się dobrze. No dobra, dostaliśmy spray pierwszej pomocy. Mamy tutaj koło fortuny dla VIP-ów i dla zwykłych normików chyba. Tak jest. Więc losujemy, losu, losu robimy. No i uwaga, co my tutaj wylosujemy z naszego koła fortuny. 2000 monetek i 50 gemów. Ok. Na samym początku może sobie zobaczymy, co my tutaj mamy. To jest jakby lista naszych potworków, z tego co widzę. Tutaj mamy księgę, gdzie mamy wszystkich potworków. No trochę ich jest, z tego co widzę. Mamy również koszyk z Game Passami. Pierwszy Cube Cup. To jest chyba taki VIP. Nie wiem, nie mam pojęcia. Mamy zestaw właśnie tych kostek i tak dalej. A tu jest VIP, dobra. Mamy expa więcej, plecaka, magnet i tak dalej, i tak dalej. Wygląda to naprawdę ciekawie, więc to sobie na razie zostawimy. Mamy tutaj friendsy. Jeśli nasi przyjaciele będą grali, to będziemy dostawiali jakieś bonusy z tego co widzę. Mamy również achievementy wszelkiego typu. Proszę bardzo. Możemy tutaj również exp sobie włączyć z innymi i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj również, widzę, jakąś topkę. No i co, idziemy tutaj walczyć z tego co widzę. Jak to będzie wyglądało? Czy będziemy mieli jakiś menu, czy... Okej, w taki sposób walczą. Ej, wygląda to naprawdę nieźle. Mamy tutaj boxa za 1500, The Skill Box. Okej, i czy tutaj dostaniemy... Okej. Dostaliśmy skilla Ember. Dobra, i z tego co widzę, to mój... A dobra, musimy teraz użyć spraya pierwszej pomocy, ponieważ nasz potworek tutaj oberwał troszeczkę. To wszystko możesz otworzyć swój plecak w dowolnym momencie, żeby przywrócić wytrzymałość. Bla, bla, bla. Jednak spray ma ograniczoną liczbę zastosowań, może wypróbować spray uzupełniając w sklepie. No tyle to ja wiem. Więc generalnie rzecz biorąc, Chciałbym skorzystać z tego, co jakby otworzyłem z tej skrzynki, ale no nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło. Aha, i spray tutaj ładujemy. Za friko. Ej, całkiem fajnie. Dobra, <clears throat> więc w sumie spoko. Myślałem, że będę musiał płacić za to, ale jednak nie. Bierzemy oczywiście monetki z naszego zwycięstwa. No i nasz tutaj pecior leveluje. I z tego co widzę, to będziemy mieli właśnie wyższe levele i dzięki temu one pewnie będą ewoluowały, tak mi się wydaje. Dobra, tylko teraz pytanie zasadnicze. W jaki sposób mam jakby tutaj kolejne pety zdobyć? Czy z tych skrzynek? Wydaje mi się, że bardzo możliwe. Tutaj są jeszcze jakieś skrzynki. Kostka, kup gaszapon za 2000 tych gemów i pewnie tutaj mogę zakupić coś. Tak mi się wydaje. No ale dobra, na razie tego nie mamy, więc nawet nie myślimy o tym. Ale mamy, słuchajcie, drugi level naszego zacnego potworka, więc całkiem fajnie. Ej, ta gra jest naprawdę niezła. Muszę przyznać, że takie połączenie Pokemonów i tutaj Pet Simulator X daje radę. Tutaj coś mamy. 2000 coinów. Tutaj całkiem nieźle. Dobra, trzeci level. Jak tam z HP wygląda, musimy sprawdzić. <clears throat> Nie, no mamy jeszcze całkiem sporo, więc bijemy się tutaj. Bitwa kolejna. A tutaj co mamy? A, to jest nieograniczony spray za robuxy. Dobra, spoko. 50 gemów dostałem. Spoko. Więc pomalutku, pomalutku progresujemy. Ja sobie tutaj zbiorę to wszystko. Okej, tutaj mamy, które żywioły wpływają na trawę, czyli że jakby na trawę mocny jest ogień między innymi, a słaby jest ziemia. Tak to rozumiem, być może się mylę. Dobra, tymczasem idziemy sobie dalej, żeby tutaj nie zanudzać za bardzo. Spróbujemy, <clears throat> jak już pokonamy tego oponenta, to tutaj jakby zmierzyć się z tym levelem drugim. Tymczasem weźmy naszego spraya, użyjmy. Spray pierwszej pomocy, proszę bardzo, czwarty level. Mamy tutaj nowego potworka, jakiegoś Budodo. Proszę bardzo. I uwaga, uwaga, jak nam idzie. Łatwo, elegancko. Z tego co widzę. <clears throat> No i całkiem fajnie. Dobra, tymczasem idziemy sobie dalej do tej skrzynki. Tu mamy chyba jakiś quest, tak mi się... Oj, tu jest 10. level, to chyba za mocne. Ale pogadajmy z tym ziomeczkiem. Daj spekulantowi małą wskazówkę, on wymieni ci kamień, który chcesz, na kamień z tego samego gatunku. Okej. Tu mamy inną skrzyneczkę i tutaj mamy strefę, do której nie możemy wejść. Pewnie musimy tego gościa pokonać, tak mi się wydaje. Ale na to jest jeszcze za wcześnie, ale weźmy tego The Skill Boxa, twórzmy.
I co my tu mamy? Uderzenie błotem. Rzuć małym kawałkiem błota, aby zaatakować przeciwnika. <clears throat> No okej, tylko pytanie zasadnicze brzmi, jak te skille dodać? Chyba że te skille się odblokowują dla poszczególnych typów jakby postaci, czyli na przykład jak mamy błotnistego, to wówczas możemy mu jakby tego skilla dać. Okej, dostaliśmy znowu coś w tym stylu. Okej, nie do końca jarzę, o co tutaj chodzi, szczerze mówiąc. No ale wydaje mi się, że z biegiem czasu sobie poradzimy. Spróbujmy pokonać wyższy level, level 7. <clears throat> Zobaczymy, czy nam się uda. Wydaje mi się, że to, że on ma większy level, to jakoś właśnie nie będzie miało większego wpływu, tak jak myślałem. W sensie, no wpływ pewnie ma jakiś, ale no możemy pokonać bez problemu, to miałem na myśli. No i zebraliśmy kaski, znacznie więcej swoją drogą. No to 8. level, no słuchajcie, tutaj będziemy się oszczędzali. Nie ma to tamto. Niech on tutaj się bije, a ja tymczasem wrócę do lobby i zobaczę, czy może w lobby coś ominąłem ciekawego. Mamy tu jakiś prezent, zagranie. O, 5000 coinów, ej, całkiem nieźle. Takie prezenty lubię dostawać. No na to mnie na razie nie stać niestety. Z tego co widzę, mamy level up, no tyle to ja wiem. I możemy się przenieść za robuxy w dowolne miejsce. No spoko. Siedmiodniowa nagroda za logowanie się. Też całkiem fajnie. I widzę, że czasami klatki spadają w tej grze, jak się więcej dzieje, więc tutaj mała poprawka dla twórców tejże zacnej gierki. Dobra, weźmy tego, pokonajmy, proszę bardzo. Czwarty levelek, elegancko. Ej, naprawdę ta gra jest bardzo fajna. Jeżeli chcecie, żebym kontynuował przygodę w tej grze, dajcie koniecznie znać. Myślę, że w kolejnym już tutaj odcineczku sobie przejdziemy dalej. A tymczasem musimy użyć spraya pierwszej pomocy, ale to po tej walce ewidentnie. Dobra. Jestem ciekawy, w jaki sposób się łapie inne potworki. Jestem ciekawy, kiedy mój potworek będzie ewoluował właśnie w tutaj dalszą przemianę. Dobra, mamy w ogóle półtorej coina. Nie wiem, czy któryś z moich znajomych jest. Chyba nie, ale mamy taki tutaj współczynnik. Tymczasem weźmy, użyjmy spraya pierwszej pomocy. O, nie mam już chyba, czy mam? Nie, mam jeszcze naładowane, dobra, mniejsza o to. No i spróbujmy go pokonać. 17 level, o kurczę, to może być trochę ciężko, więc jeżeli wam się ta seria spodobała, to w kolejnym odcinku pokonamy tego gościa.